Cześć, ja jestem nephrenn, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem mam dla was coś zupełnie innego. Pomyślałem sobie, że znaczy są wakacje, większość z was ma pewnie wakacje, e, więc w ramach takiego powiedzmy wakacyjnego grania takiej serii pokażę wam po prostu gry e, zupełnie inne, czyli nie WoWa. E, tutaj przede wszystkim skupię się na grach z konsoli, ponieważ ich na YouTubie polskim jest bardzo mało, a chciałem po prostu pokazać wam coś, czego, czego nigdzie indziej nie ma. E, I tym razem jest to taka gierka, która nazywa się Happy Wars. Jest to gra, która jest darmowa, oczywiście, żeby z niej korzystać, trzeba mieć konto Xbox Live Gold, no ale w tym momencie nawet opłaca się jej kupić, ono kosztuje około, nie wiem, dwadzieścia złotych miesięcznie, a teraz dostajemy dwie gry za darmo w tym miesiącu. Teraz aktualnie jest to Assassin's Creed dwa, którego dostajemy mając Golda, wcześniej jeszcze był Fable trzy i tak dalej, będą jakieś tam kolejne gry chyba do końca grudnia, więc warto się zaopatrzyć, a przy okazji właśnie możemy sobie wypróbować takie darmowe gry, które wymagają właśnie Golda do multiplayera i tego, tego, tego typu grą jest właśnie Happy Wars. Jest to gra, która utrzymuje się z mikropłatności, ale tak naprawdę możemy je zignorować. No i na czym gra polega? Jak sama nazwa wskazuje, jest to taka wesoła wojna, czyli wszystko z przymrużeniem oka, mogą w to spokojnie grać, <laughs> że tak powiem, nawet małe dzieci. No i może w takim razie pokażę, na czym to polega. Wziąłem back. Wchodzimy sobie po prostu w multiplayer. To jest taka fajna gra, że do niej wystarczy naprawdę chwilka, nie trzeba jakoś nie wiadomo ile siedzieć, wystarczy się przysiąść. To jest taki doskonały odstresowywacz. No i zasady są bardzo proste. Wchodzę właśnie w lobby, zaraz będzie, będą się tutaj zbierali gracze. No i mamy trzy klasy do wyboru. Mamy takiego wojownika typowego, mamy maga i mamy kleryka, czyli takiego, taką klasę leczącą, która wzmacnia innych. No i zasady są proste. Mamy swój zamek, przeciwnik ma swój zamek i musimy zdobyć wieżę, która jest w zamku przeciwnika. Jeśli nam się nie uda to w limicie czasu, to będzie decydowała o zwycięstwie liczba wież, które przejęliśmy po drodze. Czyli krótko mówiąc, jest tutaj ostra łupanka, bardzo fajnie jest to zrobione, a oprócz tego właśnie mamy swój equipment, ja wam tu może pokażę właśnie. W miarę postępów w grze zdobywamy nowe przedmioty. Ja akurat gram Warriorem, tutaj możemy sobie te przedmioty przejrzeć, one mają swoje statystyki. Wiadomo, że sobie tam zbieramy coraz lepsze, można te przedmioty również ulepszać. No i wizualnie też postać, o, odkręcę ją, może jakoś tam <laughs> na razie śmiesznie wygląda z wiadrem na głowie, ale lepszego hełmu nie mam. I zdobywamy nowe rzeczy, które nam dają jakieś tam dodatkowe bonusy, typu mam na przykład plecak, który nam zwiększa prędkość respawnu po śmierci. Czyli tego typu rzeczy tutaj są. Możemy sobie zrobić takich kilka setów tych warriorów, jak widać, możemy sobie zrobić kilka setów kleryków i tak samo jest z magami. O, jeszcze tylko trzy osoby i będziemy mogli zacząć. I co jest jeszcze ciekawe, tutaj jest coś, co mi się bardzo podoba, to są tak zwane drużynowe skille. Oprócz takich zwykłych umiejętności mamy skill drużynowy, czyli kiedy go używamy, kilka osób musi do nas podejść i w zależności od tego właśnie, jaką klasą jesteśmy, ten skill będzie miał inne działanie. Na przykład możemy zrobić taką fajną tarczę, która będzie wszystkich chroniła, będziemy razem powoli się przemieszczali, ale dostawali mniej obrażeń, albo na przykład taki, tak fajnie wystrzelimy wszyscy do przodu. To również się przydaje, żeby przeciwników skosić gdzieś tam po drodze.
No ogólnie mówię, no fajnie, fajnie ta gra jest, fajnie zrobiona i tak jak mówiłem, te mikropłatności wcale nie rażą, ja z tego w ogóle nie korzystałem i da się z przyjemnością grać. No też dużo czasu w tej grze nie spędziłem. Mam tutaj takie, widzicie na górze dwie gwiazdeczki, czyli cały czas chyba jestem nowicjuszem jeszcze, ale naprawdę gra się w to kapitalnie, zresztą zaraz zobaczycie. Jeszcze potrzebujemy tylko dwóch osób. Ja teraz gram dość wcześnie rano, dlatego na te dwie osoby trzeba będzie chwilkę poczekać. Normalnie wieczorem to jest <laughs> dosłownie dziesięć sekund i mamy całą drużynę. Dobra, to ja może w tym czas po prostu przejrzę, pokażę wam dokładnie, jak tutaj to wygląda z tym sprzętem. Tu jest jeszcze berserker, którego nie mam, kiedy można właśnie mieć bronię w dwóch rękach. I co jest jeszcze fajne, tutaj jak robimy taką mapę, w trakcie walki levelujemy, czyli właśnie nie jest tak, że od razu mamy wszystkie dostępne skille. To jest coś jak w, nie wiem, w League of Legends na przykład, tak? Czyli zdobywamy levele um, takie tymczasowe tak zwane, czyli na konkretnej mapie, żeby właśnie mieć dostęp do lepszych skilli. Um, co tu mam za bronię? Broń, której używam aktualnie, to jest, o właśnie, już się skończyło. Nie zdążyłem powiedzieć, to jest taki patyczek. E, ale mamy już wszystkie osoby, które są potrzebne do gry. A więc teraz tylko się z nimi łączymy e, i zaraz będziemy mogli zacząć. Tak w ogóle dajcie mi znać w komentarzach, czy, czy nie wiem, chcielibyście na przykład więcej filmów z danej gry, bo ja będę tu starał się w każdym tygodniu pokazać inną grę, ale jeśli byście chcieli zobaczyć więcej filmów z danej gry, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Na pewno coś takiego da się zrobić. No i dobra, wybieram mojego Warriora. Tutaj mamy mapę, jak widzicie, mamy dwa zamki i po drodze trzy wieże. Liczba wież jest zawsze nieparzysta, żeby potem wiadomo było, kto wygrał. Dwie drużyny nowicjuszy, fajnie. O, i to jest bardzo fajna mapa dla mnie, zaraz wam coś pokażę. Mam tutaj z boku skille i mój skill, który mam przy literce A, to jest właśnie taka szarża, która odbija przeciwników do tyłu. I to jest właśnie fajne na tej mapce, ponieważ tutaj mamy takie przejście. Zobaczcie, ilu przeciwników idzie na mnie. Eee, a ja mogę tym skillem właśnie ich stąd spychać. I już mamy pierwszego killa. Spadł jeden. <laughs> I zaraz się ustawię odpowiednio. Czasami tu się i pięć sześć osób udawało jednym... Wow, prawie ja spadłem. Jednym uderzeniem zwalić. A, teraz mnie dali, magowie. <laughs> Kto mieczem wojuje, od miecza ginie, tak? Tak to działa. Dobra, mamy jedną wieżę zajętą, ale ja i tak pójdę na ten przesmyk, z tamtej strony spróbujemy złapać wieżę. Drugi skill, który mam pod B, to jest takie rzucanie kamieniami. No i widzicie, mam na razie dwa skille, potem te skille się udostępniają kolejne, czyli będzie ich coraz więcej. Oho, tutaj już ostro nacierają na nasz zamek.
Chodź, chodź, chodź do mnie. Patrz, jak ucieka, no chodź tu. I to jest ta wieża właśnie, o to coś tutaj. Wow, prawie się do robaka wepchałem. E, I to można właśnie i budować, i niszczyć, tak? I czyli niszczymy przeciwnika, potem budujemy swoją. Ale mi ucieka. Szuka wieży wolnej. Mamy dwie wieże, do je-, a oni jedną, więc na razie jest dla nas fajniej. Tutaj mogę też do tych robaków kogoś wepchać, jak dobrze przyceluję. A, zabili go wcześniej. O właśnie, tutaj nam niszczył wieżę. I trzeba ją teraz odbudowywać. Tłuczemy młotkami. Dobra, wieża jest z powrotem. O, tutaj jesteśmy już bliziutko zamku przeciwnika. Tam są też takie fajne jakieś oblę-, czy oblężnicze do obrony. Tutaj akurat jakieś balisty i tak dalej, e, którymi można kierować i o właśnie, strasznie to dużo tłucze e, do obrony zamku. A tutaj budujemy e, taran, jeżeli zdążę. Nie, nie da rady tutaj <laughs> tłuką tymi balistami, po prostu nie ma możliwości. Ale tak jak mówiłem, gierka jest bardzo... O, już nie mamy wież prawie. Gierka jest bardzo sympatyczna pod tym względem, że właśnie nie trzeba jej poświęcać dużo czasu, czyli sobie po prostu wbijamy na chwilę, e, można się odprężyć, że tak powiem, wyżyć i, i nie trzeba temu właśnie nie wiadomo ile poświęcać jakiegoś skillowania, levelowania i tak dalej. Ach, poczekam, aż się odładuje energia. Mm, no chodź, chodź, chodź do mnie, chodź. Co jest fajne, na przykład magowie tak samo, czy ci klerycy, mają takie fajne umiejętności, które pozwalają na przykład um, wow, rzucić buffa na, na drużynę, czyli na przykład właśnie potrafią zrobić tak, że nie wiem, zaklną mi broń, że będzie zadawała obrażenia do ognia, albo wiatrem i tak dalej, i tak dalej. Oho, już nas zepchnęli, zobaczcie, do zamku naszego z powrotem. Jeśli tu są przeciwnicy w pobliżu, to się nie będzie dało otworzyć właśnie. Więc trzeba będzie górą. I teraz tak, tutaj mamy właśnie te balisty, ale ja nie będę na nie wchodził, widzę, bo tu nikogo za bardzo w pobliżu nie ma. Spróbujemy odbić wieżę w takim razie. No i dostałem buffa teraz, zobaczcie, na patyk wiatrowego. Ale wyskoczył. Ten gościu ma jakiś dobry sprzęt, strasznie mocno bije. No to jest też troszeczkę minus tej gry, że mm, tak jak na przykład my tutaj mamy newcomer, tak, czyli taki nowicjusz. E, zdarza się tak, że mamy naprawdę przeciwko sobie naprawdę mocnych przeciwników. E, no i po prostu samemu jest ciężko <laughs> cokolwiek zrobić. Widzieliście, że mnie skosił po prostu błyskawicznie ten gościu. O, a ten gość, ten Luke Ster, już często z nim grałem, często go widziałem tutaj. Ale mu przywaliłem. Chodź, chodź. Dobra, uciekł, nie będę go gonił. Spróbuję pójść do tamtej wieży.
Tutaj mam jakiegoś maga wrednego. Wow, jak dostałem bombą. No nie, no. Zobaczcie, po prostu gnębią nas teraz. <laughs> Wcześniej grałem przeciwko słabszej drużynie sporo. Eee, o, mamy wieżę jedynkę. Ale teraz trzeba przyznać, że przeciwnicy są po prostu mocniejsi. Jeżeli mnie zdejmują na, nie wiem, dwa trzy ciosy, ja muszę pruć nie wiadomo ile. No ale no, no, to jest część zabawy, że stajemy się coraz, coraz mocniejsi. Eee, w miarę, w miarę jak dłużej gramy. O, to był właśnie skill drużynowy, ktoś odpalił. Czyli trzeba wtedy podejść, mam takie kółeczka, o. I przygotowujemy się właśnie, żeby zrobić tutaj Battle Cry. Czy to nam zwiększa na chwilę obrażenia? Czyli taki okrzyk bojowy. Zobaczcie, jednym ciosem dostałem te, z tego ognia, kurczę no. Niech ktoś podleczy. A, a. Patrzcie, prawie nic mu nie zabieram. Albo miał gość jakiegoś super laga. Tutaj spróbuję ich pospychać w takim razie. Nie no, bez jaj. Gościu skacze po prostu jak... Lager! <laughs> Wyjazd robisz. No i o to chodzi. Kolejnego się pozbędziemy zaraz. To ten to tłucze mocno, skurczybyk. Za wcześnie tym uderzyłem. Tam na dole mam pasek energii właśnie, taki niebieski, który właśnie, no jest używana ten, no i taka powiedzmy, że mana, która jest używana do tych czarów. Dobra, spróbujemy wieżę szybko zrobić. No pięknie, mamy trzy wieże, super. Może i dostajemy trochę, ale taktycznie wygrywamy zdecydowanie. I teraz trzeba robić rush na ich zamek ee, i pokazać im, kto tutaj rządzi. Ja się boję tych strzałów z tych, z tych balist. Wow, stunował mnie. I ogólnie wiadomo, każda klasa ma swoje plusy i minusy. W te balisty na przykład na górę nie można uderzać wojownikiem, tak jak ja teraz. No ale magowie śmiało mają czary dystansowe, mogą tam tłuc. Wow, prawie spadłem. Dobra, lecisz, gościu. Załatwimy go? Jest, ale rzeź. Mam skill drużynowy właśnie, spróbujemy go odpalić. Zobaczymy, czy podejdą. Nie, dobra. Przeciwnik mi przerwał. To ja go za karę... Oż ty, dziado. Dziadusie ty. Kurde, podleczyli go. Akurat. Ciekawe. Może mnie ktoś podleczy.
Chwiejnym krokiem, ale uciekamy, dobra. Jest, dostałem jakiś enchant, a nie, nie leczenie niestety. Jest, jest i heal, super. Rozwalamy ich teraz. Pięknie. O, i czwarty level. Mam nowe umiejętności. To jest fajne, Spinning Blade, czyli będę tak się kręcił, a zobaczymy pod B, co jest nowego. Aha, ochrona, dobra. Tylko tego Spinning Blade'a wam pokażę. To tak się kręcę dookoła. To jest fajne, jak właśnie jesteśmy w grupce. W sumie na razie z tym będę chodził, bo tutaj i tak jestem pod, pod zamkiem przeciwnika, więc to spychanie mi się za bardzo nie przyda. Znaczy spychanie, szarża. A tutaj... O, dostałem granatem jakimś. <laughs> Nie dadzą mi podejść. Kurde, ależ mnie zgasił. Nie no, ale już widzę, troszkę zabraliśmy energii tej, tej bramie przeciwnika. Dobra, z tej wieży przyjdę. Więc sądzę, że już to wygramy. Trzy wieże mamy spokojnie. O, dużo tutaj idzie. Wszyscy sobie tarczę. No, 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 Taichi, cały czas on mnie właśnie wkurza. Wcześniej go ktoś uleczył. No. Zobaczcie, ile <laughs> trzy czwarte energii błyskawicą. Nie lubię właśnie magów. A ja sobie zrobię jednak inaczej, na A. Będę, wolę odpychać, bo to jednak daje duże, fajne, fajne pole właśnie, żeby... O. Przeciwnika odrzucić, on chwilkę nie wie, co się dzieje i można go wtedy podbiec i szybko dobić. Zobaczcie, tam z góry właśnie jak walą. Tymi palistami teraz widać na górze. Na górze zamku. Hmm. I stanują. Uciekamy, uciekamy stąd. No, nic nie mogłem zrobić. A nie, zabiłem jednego. Yoshi Jan, jakiś Yoshi-chan dostał ode mnie. Czyli nie ma biedy. Tutaj fajnie było zrobić ten skill drużynowy, tylko gdyby więcej osób obok mnie było z naszej drużyny. O, idzie ten. Chodź, chodź. O. Jest. Myśmy mogli szybko bardzo bramę tą zniszczyć, byśmy właśnie zrobili ten okrzyk bojowy. Eee, wow, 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 idą na naszą wieżę i to w jakiej grupie dużej. Spychamy, dobra.
No, <laughs> latają naprawdę fajnie. O, o, i mnie chcieli tak załatwić. Nie ma, nie mam H P już. Mogłem wcześniej troszkę uciekać. No ale co tam. E, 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 dobra. Oho, ho, już pod samą wieżą są. Mam teraz enchant jakiś elektryczny na broni. Kurde, i znowu mnie mag po plecach bije. Wyjazd. Wyjazd, gościu. Kurde, nie w tą stronę odleciał. I jeszcze go podleczyli. No tu jest jakiś priest, który ich leczy, no. Tam kleryk. Kurde, trzech na mnie. A, zginiesz, no zabiję cię, nie dam... No. Nie ma mowy. O, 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 ucieknę, ucieknę. Uhu, nie było robala, dobrze. <laughs> Nie było. Eee. Jeszcze niesmaczne, byłem, wypluł mnie. Hmm, czyli wieżę jedną odzyskali. A nie, już mamy. Mamy dwie do jednego, czyli jedną odzyskali. Na szczęście myślałem, że drugą jeszcze. Mi się uda. Od tego prądu to się trzymam z daleka. Dobra. Ale bombardują. Zobaczymy, czy heala dostanę. Nie dostałem. Dostałem prąd za to. Skurczybyk, ależ mnie trafił. Idealnie wyczuł moment. Ja właśnie też wciskałem, żeby go popchnąć. Nick jeszcze ma gościa fajny. Jesus One Killer. Dobra. Próbujemy tego się pozbyć. Ach, akurat się ruszył. Głupie jest właśnie, że jak ja mm, robię ten, ten tu jakby szarżę, ten na takie odepchnięcie, e, chwilkę się zatrzymuję w miejscu i właśnie ktoś wystarczy, że zrobi krok, wtedy dobrze uniknie. Właśnie jak wie, jak tego unikać, to ciężko zrzucić. O, tu mamy maga. Wyjazd. Kurczę, no zablokował się na tym murku. Dostałem ogień znowu. Gdzie do naszej wieży idziesz?
Jest. I zostałem jakiś właśnie mm, item, to potem sobie po tej walce po, popatrzę, bo tu się tych, tych przedmiotów dość dużo zdobywa, więc e, no potem jest w czym wybierać, tak? Mamy jakieś tam lepsze, nie, nie lepsze, można poulepszać te, również je potem jeszcze. Tutaj ogólnie zbierałem taką walutę, jakieś takie monetki, e, które właśnie potem na te ulepszenia można wydawać. E, jest też takie fajne jakby koło fortuny, gdzie możemy właśnie, nie wiem, wybieramy na którą część na przykład ekwipunku chcemy mieć większą szansę, typu hełm czy coś, i wtedy możemy po prostu kręcić tym kołem i zobaczymy, czy nam się uda coś trafić. O, bardzo fajnie. Już mi się trzeci skill pojawił pod A. Co to będzie? Ja nie pamiętam. Aha, to jest rush. A, to jest fajne, jak się dobrze wyceluje, to naprawdę można ich praktycznie wszystkich przejechać. Tutaj spróbuję tak się wkręcić, jak się naładuje. O, dobra. Nie, za dużo, <laughs> za duża oś skrętu, nie mogłem wycelować tych dwóch ostatnich. O, o, o. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. <laughs> Patrzcie, wali jak z karabinu tymi kulami ognia. O, shit. Tamten jak napieprza tam na górze. Dobra, ale mamy trzy wieże i sześć sekund do końca. Kurde, długo to się ładowało. No dobra, trzy zero, wygraliśmy. Tak to wygląda. Jeśli ogólnie ktoś w ogóle ma Xboxa i chciałby zagrać, to ja proszę o kontakt, to wtedy yy, z widzami zawsze jest ciekawiej, jakby ktoś chciał. Yy, Dobra, i w takim razie przechodzimy do itemów, zaraz zobaczymy, co tam mamy. No a teraz właśnie możemy sobie wejść do zamku przeciwnika. Jeszcze nie zdążyłem pokazać. Tam wtedy przeciwnicy są nabici na takie fajne pale i można ich okładać do woli. Dobra, jakiś tam itemek zdobyłem. O, zbroja. Może będzie lepsza od tej, co ja mam. jedenaście, nie, osiem killi, jedenaste miejsce. No tak średnio to wyglądało teraz. Mm, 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 mm. Nie mogę wyjść jeszcze. pięć sekund. Aha, niedługo jeszcze będę miał siódmy level. Dobra, stąd wychodzimy.
Eee, tak, wejdę w equipment i zobaczymy, co temu mojemu warriorowi możemy dać. Bronie. Broń chyba żadnej nowej nie mam. Tarczy również. Zbroja pojawiła się nowa. Mm, no, zobaczcie, to ma na zielono Defense pięćdziesiąt sześć i Magic Defense pięćdziesiąt osiem, czyli jest lepsza od mojej. I ciutkę lepiej wygląda, powiedzmy. Eee, no, hełmy takie nie za bardzo jeszcze są, no trudno. Tutaj pojawiła mi się wcześniej właśnie jakaś, e, jakaś flaga. Eee, nie, ale jednak lepiej mieć e, szybszego respawna. A tutaj mamy jeszcze jakiś przedmiot. Co to jest? Zmniejsza cooldowny. Ha. Nie wiem, to jest takie coś pod szyję czarnego dziwne. Um, w sumie to by się bardziej opłacało. Pokażę wam jeszcze to koło fortuny. Jak to wygląda. Tylko niech się zapisze. To jest takie coś, to się nazywa Happy Spinner. No i wybieramy sobie na przykład, jaki przedmiot byśmy chcieli. Dajmy na to, ja nie mam hełmu dobrego, tak? Czyli mogę sobie tutaj obstawić na hełm. Zobaczcie, że zrobiło się tych zielonych teraz cztery pola. Dodatkowe trzysta punktów będzie więcej. Mogę tak naprawdę bardzo dużo, że praktycznie o, na sto procent będę miał hełm, tylko że wydam tych dziewięćset gwiazdek. Um, no ale ja zrobię tak, że nie będzie za sześćset, spróbujemy. To w takim razie jedziemy. Oczywiście może mi się trafić coś innego, tylko ja chciałem mieć zwiększone szanse na hełm. Nic. <laughs> Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Eee, niech będzie tak. Ogólnie to jest tak chamsko zrobione, powiem wam, że w większości przypadków, nawet jak trzy czwarte tego koła jest kolorowe, e, praktycznie zawsze się nie trafia. To jest chyba tak celowo, żeby tych punktów się e, dużo traciło. Cat Hat. Zobaczymy, czy to będzie lepsze od tego, co mam. E, no dobra, to jeszcze spróbujemy w takim razie piersie. Nie mam nic takich rzeczy, akcesoriów. Zab- nie, no mam. Mam to pod szyją. To w takim razie tarcza. Tarcza lepsza, dokładnie. To w takim razie dorzucimy sobie szansę i jedziemy. O, trafiliśmy. <laughs> Blue Peak Shield. Zobaczymy, co to będzie. Ale wygląda sto osiemdziesiąt osiem Guard Power. Nie wiem, czy to nie jest więcej od tej, co mam. No i dobra, wracamy do menu. Um, I teraz dress up. Zobaczymy sobie.
E, teraz tak, tarcza. O, ona jest sporo lepsza. Zobaczcie, ta co miałem pięćdziesiąt miała um, tej card power. Ta ma sto siedemdziesiąt osiem i jeszcze anti-magic ma dwieście dwadzieścia dwa, czyli będę sporo lepszy przeciwko magii. To jest ogromna różnica. No, wygląda powiedzmy jak wygląda. E, zbroi nie miałem nowej. Co tam się jeszcze trafiło? A hełm gdzie jest właśnie ten cat hełm? Bo ja tego nie widzę. A, to dla innej klasy się trafił chyba. No dobra, nie dla wojownika. Ale niech będzie. Mamy tarczę, która mm, sporo więcej obrony daje. No i słuchajcie, to było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Jeśli chcecie zobaczyć kolejne z tej gry, to oczywiście dajcie znać w komentarzach, a w przyszłym tygodniu na pewno pojawi się inna gra, również z Xboxa. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!